Majowa sesja Rady Miejskiej, tak jak poprzednie, rozpoczęła się od informacji z działań włodarza miasta między sesjami. Wcześniej jednak nie omieszkano zauważyć, że właśnie minął rok od ukonstytuowania się nowej Rady Miejskiej po wyborach samorządowych.
Chciałabym wszystkim Państwu pogratulować, ponieważ siódmego maja minął rok naszej pracy. Przeżyliśmy bez strat w ludziach, bez ofiar się obyło i myślę, że w całkiem dobrej kondycji nam się udało ten rok przetrwać. Życzę, żebyśmy wspólnie przez jeszcze kolejne cztery lata razem pracowali na rzecz naszego społeczeństwa.
Co do pytań radnych o bieżące inwestycje w mieście, to niektóre z nich, choć minął rok pracy nowej Rady, cały czas powracają. Nie trudno się domyślić, że chodzi między innymi o budowę boiska na Starych Sadach, niedokończoną wciąż sportową inwestycję przy Szkole Podstawowej numer dwa, czy przetarg na budowę nowej hali sportowej przy Szkole Podstawowej numer pięć.
Kiedy będzie ogłoszony przetarg na dokończenie budowy hali w ramach programu Olimpia przy Szkole Podstawowej numer dwa? I drugie pytanie moje dotyczy kompleksu boisk na Starych Sadach przy ulicy Porzeczkowej. Czy to zadanie już jest zakończone, czeka na odbiór, ewentualnie kiedy będzie termin oddania tegoż kompleksu do użytkowania, ponieważ zbliżają się wakacje, młodzież się nie może i dzieci doczekać korzystania z tego obiektu. Dziękuję.
Roboty faktycznie zostały, powiedzmy to zasadniczo zakończone. Tam jeszcze ma zostać wykonany mały zakres na tym boisku górnym. Zostały też poczynione pewne kroki przez, związane z poprawą odwodnienia tego terenu, bo rzeczywiście był ten no, zauważony problem związany z, z odwodnieniem. Też została przez nas dokumentacja fotograficzna wykonana. Zostało to też zgłoszone zarówno, powiedzmy, inspektorowi, jak i, jak i wykonawcy. Pewne działania naprawcze zostały podjęte. Jeżeli chodzi o Olimpię S P S, przy S P dwa, to po rozpisaniu tutaj głównie przetargów na, czy zawiśnięciu przetargów na Masłowice i S P pięć, czyli w miesiącu lipcu gdzieś planujemy ogłosić przetarg na dokończenie robót przy S P dwa.
Okres wakacyjny to jest ten czas, kiedy możemy liczyć na oddanie już do użytkowania. Tam jest bardzo duże zainteresowanie. Ja rozszerzę to, te pyta-, to pytanie też o, o boisko, nowe boisko w Rudzie.
O dofinansowanie ze środków Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej zadania inwestycyjnego w ramach programu Budowa Lodowisk. I moje pytanie brzmi następująco. Chciałbym dowiedzieć się o właśnie harmonogram, jaki jest na realizację tej inwestycji. Kiedy zostanie ogłoszony przetarg, kiedy Państwo przewidują zakończenie tego przetargu, odnośnie odwołań, odnośnie tej całej procedury mniej więcej. Dlaczego pytam? Ponieważ termin realizacji tego zadania jest bardzo krótki, ponieważ do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku musi być zakończona ta inwestycja, łącznie z wszystkimi pozwoleniami.
Jeżeli chodzi o Rudę, niestety wydaje mi się, że korzystanie z tego boiska, czy korzystanie z jakiegokolwiek elementu boiska w okresie wakacyjnym, no niestety nie będzie możliwe z uwagi na to, że e, nawet gdybyśmy, <laughs> gdyby został wykonany siew trawy na tym głównym boisku, no to nie jest możliwe korzystanie tego, z tego boiska e, od razu. Myślę, że nawierzchnia poliuretanowa to też nie jest e, temat na e, miesiąc przedwakacyjny. Może koniec wakacji coś, któryś element byłby w miejscowości Ruda zdatny do użytku. Jeżeli chodzi o lodowisko, wydaje mi się, że tutaj w tym kwartale się z przetargiem nie zmieścimy. O, też prawdopodobnie termin ogłoszenia przetargu to jest lipiec, tylko tutaj mamy tą formułę zaprojektuj i wybuduj, tak? Mamy program funkcjonalno-użytkowy i wykonawca będzie musiał uzyskać też pozwolenie na budowę, aby rozpocząć prowadzenie prac budowlanych.
Jeżeli chodzi o przetarg na dokumentację S P pięć, no cóż, był termin, który mi też deklarowano, obiecywano kwiecień, początek maja, teraz no może za dwa tygodnie maja. Ja tylko chciałbym zauważyć, że Urząd Miejski przygotowuje dokumentację przetargową prawie już dwukrotnie dłużej niż wyko-, do-, prace projektowe, adaptacja z kilkoma branżowcami, uzgodnieniami z tutaj jeszcze Wydział Kartografii mapka. Dla mnie to jest, no niestety, ale no świadome blokowanie tej inwestycji. To, co widać od dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy jest pierwotne pozwolenie na budowę tutaj uzyskane, nie wiem jakby to tłumaczyć, ale no, wszystko zmierza i niestety w tym kierunku.
A jeżeli chodzi o dokumentację przy S P pięć, to jeszcze w tym tygodniu projektant branży elektrycznej no, zmieniał pewne zapisy dokumentacji, yy, dokumentacji projektowej. Może z punktu widzenia wyceny nie są istotne, ale jednak powiedzmy, ale jednak powiedzmy, no, ta dokumentacja techniczna była poprawiana w tym, w tym tygodniu jeszcze przez projektanta. Nie, panie Krzysztofie, też nie mówmy, że tworzę, no też, mają, ale mająca wpływ na żywotność później obiektu.
I na razie to wszystko. Więcej pytań i więcej odpowiedzi na temat bieżących inwestycji w mieście znajdą już Państwo w obszernej relacji z sesji Rady Miejskiej, która u nas jak zawsze na zakończenie programu. Zapraszamy zaraz po kulturze. Dodajmy jeszcze tylko, że na posiedzenie radnych zawitała tym razem znana już w mieście kawiarenka Zespołu Szkół Specjalnych Serce w Foremce. Uczniowie szkoły w przerwie obrad serwowali radnym kawę, herbatę i pyszne, słodkie przekąski.